Cześć, witajcie. Pokażę Wam dzisiaj, jak przy pomocy starego szpadla, nadającego się już w sumie na złom, zresztą uciętą rączkę, i przy pomocy takiego oto małego kątownika, kwadratowego prętu i łożyska, no i paru jeszcze takich drobniejszych rzeczy, jak zrobić jedno z ważniejszych narzędzi na budowie, na początku budowy, a dokładnie jak zrobić giętarkę do strzemion. Zapraszam do oglądania. No i tak, poszlifowałem sobie dół, podstawę, w której będę spawał to oto łożysko. Łożysko się kręci, działa. I zaraz Wam pokażę, co dalej. Przyłapię. No i dobra, tak o przyłapię całe dookoła i będę działał dalej. W miarę swoich możliwości pospawałem to dookoła. I tak, wywierciłem dziurkę na środku, abym mógł później od tej strony jeszcze pospawać. I dalszy ciąg.
Będziemy wspawywać teraz to. To było w miarę równo. To kątownik spawalniczy. Ok. Ok. Niech to teraz przestygnie, poszlifuję i bierzemy się za kątownik. Przygotowałem sobie już kątownik. Zeszlifowałem go, żeby się spawy trzymały. Tu wyciąłem go pod te pospawane do siebie pręty. Może to trochę bliżej. I będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób. Ok. Przygotowane jest tutaj pod ten akurat pręt. Jest minimalnie grubszy niż te, co ja będę używał. I tu będzie gięty. Żeby mi to nie przeszkadzało w spawaniu, tu sobie zrobię takie dystanse. Gdzieś mam jeszcze jeden. Ok. To nie wytrzyma. To nie wytrzyma. Dobra, przytrzymam sobie ręką chwilę. Maska.
Spawam tak jak umiem, nie jest to jakieś arcydzieło, ale trzymać się będzie, mam nadzieję. Następny krok to rączka do gięcia, czyli już coraz bliżej końca. Yy, wykorzystam do tego taką oto nakrętkę, no i w to będzie wkręcony kawałek yy, śruby. I tak o tutaj mam przygotowane pi razy drzwi. Jest troszkę dalej. Standardowo dam podkładkę. Dam jeszcze jedną w sumie, żeby nie szorowało. Dobra. Już coś tam jeszcze od środka przyłapię. Jak się uda, oczywiście. Dobra, pospawam to i zaraz się widzimy. Dotarłem do ostatniego kroku, a mianowicie do rączki. Rączkę przyspawam i pokażę Wam już, jak jest giętarka przykręcona do podłoża i czy gnie, czy gnie yy, pręty na strzemiona. Ja sobie pokażę, jak to wygląda. Rączka oczywiście do skrócenia, bo to rączka ze szpadla. Ale będzie to tak. No i zaraz się widzimy znowu. I tak, tak jak, tak jak widzicie, już trochę się tu ponabrudziło, prętów trochę pogiętych. Moja żona pogięła sama wszystkie pręty na całe ławy fundamentowe. Było ich kilkaset. I teraz tak, ja będę giął pręty na... Pokażę wam, jak gnę pręty na yy, słupy. Jak widzicie, tutaj ona korzysta z tych dystansów. Ja sobie zrobiłem po prostu kreskę. Pierwszy zrobię tutaj wąsik. O, do kreski.
Proszę. Do kreski. Do kreski. I teraz tutaj muszę wąsa obrócić. Trochę naciągnę. Do kreski. Jest strzemiona. Powinno mieć dwadzieścia jeden centymetrów. dwadzieścia jeden i pół. Można ciutkę cofnąć. dwadzieścia jeden i pół. Tu jest na sprężynie. dwadzieścia jeden. No. Także widzicie, koszt zerowy, jeżeli ma się takie łożysko. Jakieś tam parę elementów ze złomu. Jeżeli Wam się poradnik podobał, zostawcie łapkę w górę. Dajcie subskrypcję, jeżeli ktoś nie subskrybuje. No i śledźcie moją budowę, jak sobie tam radzę. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.